Witam was bardzo serdecznie, ja jestem Mistrzu, a to kolejny odcinek z mojej serii Let's Play Diablo dwa Fury Within. Poprzednio przechodziliśmy pierwszy poziom więzienia, a wcześniej chyba nic, więc y, tak to by wyglądało. Trochę sobie potransmutujemy w tym odcinku. Poprzednio tylko mikstury wzmocnienia, żebyście wiedzieli, co z czego się bierze. O! Regenerację many. O, to te, tego bym chciał. O, na razie nie możemy transmutować, gdyż ciężko z miejscem. Ale powoli do celu. Na razie takie najmniejsze przedmioty sobie, sobie pozbieramy. Tego i tak co by nie miał się nie pozbędne. Tego akurat tak. No i chyba na razie wystarczy. Miałem wyczyścić cały ekwipunek, ale chciałem, żebyście wiedzieli, co się z czego bierze. Nie no, talizmanu chyba nie będę transmutował talizmanem, a... No i tak trochę ich leci, a dużo miejsca niektóre zajmują. To też nie będę ich zostawiał. O, coś z życiem. Zamiast tego możemy... Też trzy energii to ile mamy? siedemdziesiąt jeden... siedemdziesiąt osiem, no nie, za mało. O, tu pięć tysięcy. Ale już nie trzymam. Runka Etki mi wyleciała. Tu mamy regenerację many piętnaście procent. Ale no, tutaj, tutaj nie włożę, gdyż to jest wy-, wyłącznie na tira. Miejsce zostawione. Takie buciki. Słabsze jednak, ale ja mam nadzieję na coś więcej. Deszcz przestał padać oczywiście w grze, ponieważ u mnie nadal nie zaczął, a miał i się z tego powodu niecierpliwie. sto sześćdziesiąt siedem, widzicie? To jest kolejna ładna zbroja. Czy mojej dać sto trzydzieści sześć? Mógłbym dać. No ale za mało przesko-, przeskoku pod względem jeszcze miejsca, które normalnie by zajmowała. O, jest zepsuta. Oj, odporność kiepska. Ja sprzedałem tą zbroję, mogę ją odkupić. Mam nadzieję, że mi się uda.
Więc to tej po prostu się pozbędziemy. Chyba przeklęta jest. Na, na najemnika idealna. To może bym jej dał jednak. To zbroję chyba dam. No i straciłem swoją całą kasę, no ale nic. Warto było. Tu i tak jeszcze mamy sporo. O, to do sprzedaży. Również tylko i wyłącznie, ale następnym razem. Tutaj mamy miejsce na klejnot, ale jedno, więc nas ono nie urządza. Ale oczywiście tak możemy zrobić. I będzie lepiej. A ten chyba nawet drożej sprzedamy, tak. I co więcej, to oczywiście do sprzedaży. To również jeszcze mamy buty. Oczywiście bez slotów. Aha. Te chyba są lepsze, gdyż mają wielkie odporności. Zmienię sobie moje. pięć tysięcy, tamte jednoslotowe, czy dwu ewentualnie trzymamy do kolejnego aktu. Trucizny. Zostawię jednak. trzynaście do życia. Chyba to jednak za mało, pozbędę się. Mamy transmutować, a nie mamy miejsca. To jest spore wyzwanie nawet dla mnie. Lochaber sześćdziesiąt siedem. Miałem coś tu sprzedawać. To. I na razie tyle. A zobaczę, co z Lochaberem. Jak mi się z nim... Jakbym z nim ocenił. pięćdziesiąt sześć, ale tu jest jeszcze zwiększona szybkość ataku. Tu jest sześćdziesiąt siedem, ale ten też za wyższą cenę może zostać sprzedany, ale i tak jakoś kiepsko. No i tak, transmutacja to jest najważniejsze. Wyrzucamy to gdzie byle. Nawet jak zniknie, nadal na tym mi zależy akurat, więc zostawimy w ekwipunku.
No i dobrze, transmutujemy to, czego nie używamy. Na razie te kamyczki, żebyście wiedzieli, jak to działa. Które na które się zamieniają. O, mamy tutaj garnet. No tych za dużo nie mamy, ale teraz apatajty. Tworzy nam się aleksandryt. A teraz awentyn i garnet drugi. To sobie weźmiemy, będzie szybciej. Zazwyczaj transmutacja nie jest aż tak ciekawa, ale w tym przypadku myślę, że zdecydowanie. Już drugi mam wypad, tworzymy kolejny, lepszy. Chyba z powrotem to powstało, ale tak już musi być. Teraz mamy apatite, może po prostu się tak przetwarza, że z lepszych się gorsze tworzą, no nie wiem. O, teraz te trzy, zobaczymy, co z nich powstanie. Coś takiego. Oczywiście już takie mamy. To nam się nie przyda. Chyba że w recepturach jakiś, ale jeszcze będą. Taki mamy drugi, więc jeszcze chyba za wcześnie, aby go przetwarzać. I zaoszczędzimy miejsce w ten sposób. Wiesz, tu też troszkę obrony byśmy mogli nazbierać. Ale już teraz za mało. Aż takich problemów też przecież nie mamy, żeby musieć to robić. Kolejny garnet. Teraz te z kolei. Znowu on się stworzy, już mamy dwa. I tak się po prostu robi miejsce. I mamy kolejny Aleksandryt, akwamaryn. No więc tych nie będziemy już przetwarzać, ale te jak najbardziej. Już mamy trzy i robimy ten. Teraz też trzy. Powstanie spinel nie jest mi potrzebny. A co z tych trzech? Jeszcze nie wiem. Ale stawiam, że... No nie wiem. Zobaczymy, zobaczymy. Powstanie zwiększa szanse na zablokowanie jeden procent. Ciekawe.
Apatajty. No i tak musiałbym się naklikać. Zwiększona obrona. No ile w przypadku kilkadziesiąt punktów bym dał, to i tak by większego wpływu nie miało na mój stan. Trochę to trwa, ale może być to ciekawe. Szczególnie dla jubilerów, którzy za to kochają Diablo dwa, że można coś takiego zrobić. No i ładnie. Teraz powrzucamy co, gdzie by ja to bym chciał zaimplementować, ale jest tego za mało. Chociaż implementację, nie wiem czy wam pokazałem, ale wygląda tak. W przypadku tych kamieni oczywiście. Takiego beznadziejnego można naprawdę niesamowity stworzyć. Nie wiem, czy działa to również na niebieskie, ale tak mi się zdaje. Możemy to przetestować, ale jakimś słabszym. Którym? Nie no, nie zasięg widzenia. Ten też nie, jakiś jeszcze gorszy. Akwamaryn. O, apatyt jeden do skuteczności ataku. No widzicie, można. Więc dla chcącego nic trudnego. Teraz możemy tutaj znaleźć miejsce. O, dla druida. Nie sprzedałem go, dziwne. Powinienem. Już nie wiem, jak się kraftuje tutaj biżuterię. No ale nic, jeszcze runki. Gdzieś położymy i chyba wszystko. Również te przedmioty jakoś niech się zmieszczą do kostki. Byłoby dobrze, gdyby udało jej się ulokować w dobrym miejscu. dziesięć minut, ale było warto moim zdaniem. Tak chyba jeszcze kamieni jest mnóstwo. Ciekawe, czy dojdziemy do najlepszego, gdyż do runki Z nigdy nie dotarłem. Chyba na Lem się zatrzymałem. No wracamy. Wracamy z powrotem, ale nie do końca jednak. Gdyż yy, tutaj idę dalej, a nie powinienem tak daleko.
Jak widać tutaj są. Nie wiem, czy jestem mocniejszy, ale możliwe. Nie, czy się regeneracji many o jeden procent. pięć by było o wiele bardziej odczuwalne. No jest nieciekawie. Trzeba sobie wyczyścić teren. A jak coś dalej poleci, to tam przecież są w klatkach. Może wtedy oberwać. Jak dobrze pójdzie, wracamy, wracamy. Pozorowany odwrót. A, tu się wszystko o ścianę odbija. No to kiepsko. Atakujemy. Nieźle idzie strzały. Całe weszły. Bez problemów. No i na razie wszystko. No to kolejna taka hala jakby. Z czempionów może coś wylecieć, na przykład miksturki. Więc warto ich pokonywać. No i wszyscy do drzwi, taki wyścig się zaczyna. W jednej linii się ładnie ustawią. No można ich po prostu wykończyć wtedy. I w ten sposób zdobyłem jedną miksturkę many. Kompletnie się nie opłacało. Ale to już za nami. Pomocnica jest silna, da sobie radę. No myślałem, że wyrzuciłem całe, ale na szczęście jedynie nadpoczęte. Strzały. To jest ich, ich też kilka. Kilku przeciwników. Otwieramy. Ja dwudziesty siódmy, ona dwudziesty czwarty. Tylko trzy poziomy wynosi różnica. I nie wypowie-, nie zapowiada się, żebym ja wystrzelił. Więc póki co jest ciekawie. Kogo tutaj mamy? No mamy paru przeciwników.
Akwamaryn, amulet. I oczywiście zwój miejskiego portalu. Minimum pięćdziesiąt jest maksem. A spotkałem się, że sto, a nawet dwieście więcej. Nie. Jednak to nie znaczy, że się nie spotkam w przyszłości. Z taką wartością. sto sześćdziesiąt osiem już teraz mam bez inwestycji żadnych. Nieźle. Jest dobrze. Wziąłem coś bezsensownego. Buty. Białe. Nawet nie opłaca mi się, żeby Chelsea je nasycała, gdybym musiał, gdyż e, mam legendę. A na tym poziomie lepsze by się nie zdarzyły. Bez breastplate bierzemy do sprzedaży. Oczywiście. Tu mi nic więcej nie trzeba. Są, ale nie jest boss. Mało tych bossów tutaj. Jak widziałem talk. O. Żeby identyfikacji tu jest malutki talizman. Kiepski, ale niech będzie. Amulecik też kiepski. No tutaj talizmany i tak wyrzucam, a biżuteria częściej leci. Nie rozumiem swojego działania. Ale to już odruch pod względem miejsc, które zajmują. Biżuteria zawsze jeden. A talizmany różnie. Od jednego do trzech. Brakowałoby, żeby zajmowały więcej, na przykład cztery wysokości, no szesnaście. To by było kiepski, musiałby być naprawdę niezły, żeby opłacało się go trzymać. O, tu są bossowie. Trzeba uważać. Właściwie jeden boss zostało, ale tak już mówię. Kto to atakuje? Tymi. Chyba żeby jakaś umiejętność, że przy bezpośrednim ataku coś takiego się tworzy. Uciekamy. Jest źle. Musimy się cofnąć. Raczej nie wbiję poziomu już dwudziestego ósmego. Byłoby za dobrze. Tak, cały czas dwudziesty siódmy.
Silni są, jak widać. Ale my się oczywiście nie poddamy, nie, nie, nie. Nie walczyć do upadłego. Kolejny napierśnik do sprzedaży. Ale no tu już trochę bym dał punkty umiejętności, ale nie chcę, żeby było na, za łatwo, gdyż y, tu powinniśmy być później. Następnym razem przyjdziemy już na pewno o wiele mocniejsi. Jest dobrze, ale tutaj trzeba uważać. Cofamy się. Jest dobrze. No i kanonada, tu przydałyby się same wielostrzały. Szybciej by poszło. Ale tak dobrze nie jest. Ona jakby przy ataku ma szansę... A, widzicie? Nie. Przywraca wytrzymałość, to jest ciekawe, ale... Skąd ona ma taką umiejętność? Chyba wyższy poziom magicznej strzały. Tak mi się wydaje. Ciekawe, czy w umiejętnościach też tak jest. Ale wątpię. No nieźle ona tym atakuje. Właśnie po wbiciu tego poziomu. Oj, to na hita bierze, niesamowite. Bardzo mi się to przyda. Do pokonywania bossów. Postanowi niewiarygodną siłę ataku. Oczywiście w późniejszej fazie. Też teraz jest to nieistotne. A później chyba zmienimy najemnika, więc... Chyba że chodzi o fazę aktu pierwszego. Wtedy troszkę inaczej. A może być do startu z jednym przeciwnikiem runka Nef. Brona przeciw pociskom. Walczmy. To był boss? Tutaj dopiero nadchodzi. Pokaż swoją strzałę. Nie pokazała. Kolejny boss się tu ukrył. Ja już nawet many nie mam. Może ona z bliska tylko ten atak może wykonać. Uuu, silne. Było zdecydowanie silne.
O, nieźle. Tutaj przedmioty wypadają. Mana też. Teraz dla mnie mana to skarb, żeby się do miasta nie musieć wracać. Ale horda. Ona zaraz zaatakuje swoim atakiem ładnie. I wszystkich zmiecie, to przebija chyba. Gdyż to jest włócznia z kości. Ale rzadko może ją wykonać. Jak widać. Jednak jakby już pójdzie, to każdego pokona. Opłaca się. Z berdyszem będzie gorzej. O, widzicie, jak zmiotła dwóch? Jednym atakiem. Nawet często to wykonuje, ale z bliska zauważyłem. Więc nie jest tak dobrze. A przy mocnych przeciwnikach z bliska to ona nie wystoi. Musieli mieć niskie obrażenia, co jest ciężko. No ciężko o to, żeby były niskie obrażenia, jednak słabi ci przeciwnicy. Wracamy do miasta. Sprawdźmy co tam, jak tam i... No w następnym odcinku przejdziemy sobie gdzie indziej, a więc do... na Czarne Moczary. Wziąłem jednak ten? Dziwne. No i już. Coś nowego, talk tylko, obrażenia od ognia, no ale słabo. Za małe są, a ten? Złoto od potworów. Oczywiście mana. Musimy ją sobie nabyć. Bardzo dobrze, jest nieodzowna. No i po prostu tyle. A zobaczymy, czy coś ma Chelsea może. Zbiorę jednym slotem, w takim razie naprawa, deponacja złota do skrzyni. W ten sposób, a także zobaczenie asortymentu Gehida.
No za dobrego on jednak nie ma. A w hazard nie będę się bawił, gdyż mam no bardzo dobre przedmioty i ciężko je będzie przebić. E, Także póki co myślę, że wam się podobało. Komentujcie, subskrybujcie, oceniajcie, a także łapkujcie. Ja byłem Mistrzu i się z wami żegnam. Cześć!